Yo, yo, yo! Siemanko, jak widzicie moje łapki. To już jest dobrze. Dziś chciałem opowiedzieć troszkę z takich na sucho na razie doznań HDR, HDP. Interesujące. Cóż to takiego jest? Przekonajmy się. HDP i HDR. Z jednej matki, że tak powiem, może dwóch ojców mieli. <laughs> Sprzęty wagowo, czekajcie, oczywiście nie, bo ten jest pusty, to tu wyprztykujemy. No. To jak mówiłem, HDR, HDP. Z jednej matki, może dwóch ojców. Ale powiem wam tak. Sprzęty plastikowe. Jest to sprzęt z plastiku, rodzaj jakiegoś ABS-u, ABS-u, czy inaczej jak tam zwać, tak zwać. Oba mniej więcej w podobnej technologii zrobione, wykorzystane podobne rozwiązania. Spusty, jak widzicie, bardzo podobne. Tu mamy trochę cienki, taki bardziej, tu mamy taki bardziej pistoletowy, grubszy. Blokady na spustach mamy identycznie. Powiem wam, że HDP ciutkę mniej siły musicie wkładać, żeby strzelić. Jeszcze kiedyś przetestuję i wam powiem, jak z nabitym i tak dalej. Co wam powiem? Wchodzi tyle samo do tego sprzętu amunicji. Tu wrzucamy, jak widzicie, kuleczki po odciągnięciu. O, i 6 kulek tu. Tu, jak wiecie, kurczę, rąk mi brakuje, słuchajcie. Jak ja mam to kręcić, jak mi rąk brakuje. Tu, jak widzicie, wyjmujemy po prostu i wkładamy 6.
Podobny system, a raczej identyczny wręcz bym powiedział, tak zwanego napędu, czyli mamy specjalny zawór, gdzie odkręcamy, na chwilę odłożę, po prostu odkręcamy, wkładamy tu dzióbkiem takim tym wąską stroną, a dupką w tamtą. Tu macie kujek taki, nie wiem czy widzicie, i po prostu zakręcacie. I taka broń na przykład jak ma tu, powsadzacie sobie kulę. Wracam. O, i jak do niego sobie powsadzacie właśnie kulę. Na upartego teoretycznie patrzyłem, że jakby tu przerobić trochę, to tu by wchodziła i siódma. Ale nie wiem czemu sprzedawca, producent, raczej producent tak gównianie to rozwiązał, bo uważam, że pistolet powinien mieć 7, ale mniejsza o to. I widzicie, tu macie syfonik, tak samo w HDR-ku schowany. Tu macie, widzicie, możecie załadować w ten sposób, że przez tą dziurę wrzucacie gumowe pociski, a raczej kule. I gdy na przykład powiedzmy jest chwila prawdy, że no, potrzebujecie tego użyć, to nie musicie się martwić, że o, muszę dokręcić albo jakimś tam kluczem, tylko po prostu jest uderzenie, usłyszycie psiknięcie, takie ps, nie? Tu ten fifek wyskoczy, będzie taka bardziej, o, nie wiem czy widać, czerwona wtedy obramówka. To oznacza, że ta broń jest gotowa do strzelania. I wtedy sobie lepiej nie strzelcie w ryja z tego. W nogę to pół biedy, w ryja gorzej. Natomiast, jak widzicie, HDR-ek macie tak samo. Tu się odkręca, wrzucamy sobie syfonik, zakręcamy. Kluczem jeszcze możemy trochę dokręcić, żeby na pewno było szczelne. Tu mamy takie gówno lityczne pociski. Już robiłem o nich filmik. Padoka jak cholera. Rozczarowanie jeszcze większe, a cena jak kurwa nie wiem za co nawet. Widzicie, ładuje się mniej więcej tak.
Dobra. Dobrze? Dobrze wkładam. Tak. Tak. I teoretycznie też jest gotowy. Będzie chwila potrzeby, że tak powiem, czy coś się będzie działo. Pach, psk, wyskakuje dzyndzel i tak samo wszystko działa. Pach, pach, pach. Powiem wam tak, strzelałem sobie. Nie wiem dlaczego, ale odczucie mam, że HDP wali mocniej. Dlaczego? Wystrzelałem tylko dwa pakiety kuli, już nic nie strzelało. Więc albo był gaz trafiony wtedy, jeszcze popróbuję, albo po prostu on więcej gazu zużywa na wystrzelenie. Co jeszcze wam powiem? W HDR-ze fajnie jest, bo tu mamy taką szynę u góry. W HDP-ku mogłaby w sumie być, ale w sumie na chuj. W HDR-ze, jak widzicie, macie taką, nie wiem czy będziecie widzieć, gówno szczelinkę niby i tu macie gówno muszkę. I powiem wam, chujowo trochę się z tego celuje, ale da radę. To nie jest, że nie da się z tego celować. Powiem wam, że na pewno nie jeden z widzów już strzelał z tego i potwierdzi, że da radę przez tę gówno szczerbinkę jakoś tam na te 10-15 metrów postrzelać. Natomiast HDP bardzo mnie zaskoczył, bo światłowodowe ma. Przydatne, szczelina mniej więcej ta sama, ale lepiej się to prezentuje, wam powiem. O. Wizualnie on mi się lepiej prezentuje i w ogóle ogólnie ta broń, ten HDP, dużo lepiej mi się podoba niż ten HDR. HDR to wygląda, jakby, nie wiem, z cyberpunka jakiegoś wyszedł rewolwer futurystyczny. Wiadomo, że takich raczej na świecie nikt nie buduje. Więc patrząc na niego jako napastnik, raczej bym wiedział, że coś tu z nim jest nie tak. Natomiast tu po ciemku mógłbym nawet dać się trochę nabrać. No, powiedzmy sobie szczerze, nie wiem, czy macie jakąś broń ręczną gdzieś, typu pistolety o takim kalibrze. <laughs> Raczej nie słyszałem, żeby z 50 walono. Nawet chyba 500 Magnum to nie jest taki kaliber. <laughs> No, co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? Wagowo, mimo że do HDR-a wsadziłem metalowe kule, Są zbliżone. Ten troszkę ciężej wychodzi, ale to powiem wam, że ten bęben z tymi kulami trochę waży. Który ja bym wybrał, gdybym miał wybierać? Też pewnie byście zadali mi takie pytanie. To wam odpowiem HDP. Dlaczego? Już poza wyglądem. Jak z HDP-ka można nawet postrzelać sobie tak typowo rekreacyjnie i poćwiczyć pracę z bronią. Odłożę HDR-a. I dlaczego mówię HDP? Zobaczcie, ma to mniej więcej chwyt pistoletowy wszystko, więc tu się możecie pouczyć, jak nie mieliście nigdy broni. Nie przeszkadza tu ta szczelina na kule nie przeszkadza w trzymaniu, więc możecie się pouczyć, jak obsługiwać się z bronią palną, czyli palec na spuście kładziemy tylko i wyłącznie, kiedy już broń jest wycelowana w dany cel, nie wcześniej. I oczywiście nie tylko wycelowana w dany cel, ale wiemy, że na przykład chcemy ten cel zlikwidować lub musimy położyć palec na spuście, dlatego że na przykład cel może zrobić tak gwałtowny zryw, że nie zdążymy przesunąć palca i jeszcze oddać celnego w miarę strzału. A normalnie to palec z daleka od spustu, panowie i panie, bo ostatnio zauważyłem, że dołączają do nas panie. Drogie panie, teraz coś dla was powiem, bo panowie to sobie już ze wszystkim innym poradzicie. Też polecam wam to. Jest praktyczniejsze. Sprawdzałem, że większość kabur na to pasuje, natomiast tu tak bardziej dedykowana musi być kabura, aczkolwiek jakieś tam te uniwersalne czy coś też dadzą radę go łyknąć. Natomiast tu to powiem wam tak. Każda prawie kabura, poza jakimiś tymi profilowanymi plastikowymi kaburami, łykała go, że tak powiem. Nie było problemu. Ja sobie kupiłem do tego taką kaburę z klipsem, którą można teoretycznie sobie, jak macie go w kaburze, nie? To on taki klips jest, nie? Na pasek. Ale ja używam, bo mam specjalne w samochodzie taki zaczep, że tą kaburę mogę sobie z paska zdjąć i w ten sposób, nie wiem, czy będziecie wiedzieli, jak jest deska rozdzielcza pod kierownicą, to jest klips i po prostu tą kaburę tak i mam pod ręką broń. Znaczy broń, no. Mówicie na to broń, więc już też wam mówię broń, bo nie chcę was oszukiwać. No, jest to zabawka bezpozwoleniowa. Jeśli jest prawidłowo używana, raczej nie powinna skrzywdzić napastnika, czy osobiście, że tak powiem, osoby, która nią się posługuje.
Natomiast co? Natomiast jak wiecie, czy te HDR-ki, czy HDP nie są czymś, co wam może zagwarantować pewność, że wychodząc wieczorem, nie wiem, z klubu, czy do klubu, czy z pracy, mając to, idziecie pewnie sobie po ulicy i macie wszystko w dupie wywalone, nawet jak widzicie jakąś zgraję zjebów, która pluje na chodnik i inne takie tam dziwne rzeczy robi i normalnie byście się bali koło niej przejść albo w ogóle w zasięg jej wzroku wejść, to powiem wam, mając coś takiego, też bym raczej nie stawiał na to, że dużo wam to pomoże. Dlaczego? Zarówno HDR, HDP, zanim załadujecie kolejne 6 kul, to zginiecie. Druga rzecz. Sama ta broń nie jest aż tak skuteczna. Ja wiem, nie macie porównania, nie macie punktu odniesienia. Nigdy, raczej nigdy nie byliście świadkiem strzelaniny z broni palnej. Sami też raczej nie dostaliście, nie widzieliście, jak policja strzela. Słuchajcie, ja trochę więcej widziałem już, a dla tych, którzy nie widzieli, bardzo polecam taki kanał. O właśnie. Pod tym filmikiem wrzucę wam linka. Są to filmy ze Stanów Zjednoczonych, gdzie policja z tak zwanych kamer osobistych nagrywa i nieraz są wrzucane. Dobrze, słuchajcie, nie chcę wam marudzić, snuć i pieprzyć. Wrzucę wam ten filmik, wrzucę wam linki. Jest to fajne, ale jeszcze na przykład uzupełniłbym to gazem pieprzowym, na przykład w strumieniu albo w stożku, też pewnie by się przydało. Wiecie, na zasadzie pach, pach, gazem go, jeszcze raz pach, pach i w nogi. Nie czekamy, nie patrzymy, tylko spieprzamy. Też druga taka sprawa, taka broń, czy rewolwer, czy ten pistolet, to jest raczej na jednego do dwóch maksymalnie przeciwników, bo on ma tylko 6 kul. Nawet jak będziecie się wspomagać gazem, maksymalnie tych dwóch przeciwników i to też nie mogą być super agresywni ludzie, którzy chcą was zabić, bo ludzie, którzy chcą was zabić, uwierzcie mi, za bardzo się nie zatrzymają, a na pewno nie na długo się zatrzymają po dostaniu czymś takim.
Ale to już sobie wierzcie w to, czy nie. To już wasza sprawa, chcecie, to ryzykujcie. Osobiście powiem tak. To jest fajny sprzęt do perswazji zwykłych takich łebków, zjebków i debili, gdzie wkurwiają, gdzie zaczepiają, gdzie się tam czymś odgrażają i też w małej ilości. Jeszcze plus mieć najlepiej gdzieś w zasięgu gaz. To wtedy można tam, wiecie, go w udo, <laughs> w okolice jajka, jak go postrzelicie, to ostrożnie, bo uszkodzenie człowieka na ulicy to uszkodzenie jego, <laughs> można powiedzieć, mienia osobistego. Będzie problem. Natomiast w domu troszeczkę mimo wszystko możecie się lepiej bronić potem w sądzie, że byliście w stanie wzburzenia, w stanie wysokiego stresu. Pamiętajcie, to są ważne, kluczowe słowa. Gdy was do sądu ściągają, bo na przykład broniliście się i ktoś dedł albo porządnie został uszkodzony, to zawsze mówicie, byliśmy w stanie wzburzenia, w stanie gigantycznego stresu. Przepraszam, wysoki sądzie, nie wiedziałem do końca, co robię, co do końca robię, co się w ogóle dzieje, po prostu się przestraszyłem, że ktoś mi wlazł do domu i no miałem taką ala zaćmę, po prostu wszystko działo się tak szybko i tak odruchowo, że nawet nie wiem, co do końca się stało, proszę wysokiego sądu. No różnymi rzeczami musicie się bronić. Nie możecie powiedzieć, że o, zobaczyłem przez okno, koleś się wpierdala już mi przez płot, idę do szafki, wezmę swojego Glocka czy tam innego gnata, zapakuję i po prostu se usiądę na fotelu przez drzwi. Jak usłyszę, że skurwysyn już zaczyna dłubać w zamku i otwierają się, to sobie zrobię puch puch. No tak to raczej cienko by przeszło, bo to byłoby pewnie już podciągane pod planowanie zabójstwa. No. Dobra, słuchajcie, nie chcę wam smęcić. Fajnie, że dziewczyny też zaczynają na nasz kanał wchodzić. Będę starał się też jakieś filmy skierować i linki różne, żeby im też pomóc w życiu. Więc miłego oglądania. Na razie.